Kup pay-per-view, klikając pierwszy link w opisie, już dziś obejrzyj walkę Hater kontra Olejnik.
Pay-per-view kupujcie!
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i aktualnie znajdujemy się w Łodzi. Ja przed chwilą zostałem wybudzony ze snu przez Karinę, bo Karina zadzwoniła do mnie i powiedziała mi, że doszło do szarpaniny między Tomkiem Olejnikiem i Mariuszem w hotelu, który znajduje się nieopodal, 7 minut na mojej nawigacji, także zaraz pojedziemy tam i zdamy całą relację, o co właściwie chodziło, dlaczego doszło do tej szarpaniny. Podobnie się z grubo, nastroje są naprawdę, naprawdę, naprawdę oschłe, także wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku coś może dodatkowo się jeszcze wydarzyć, bo podobnież Olejnik tam cały czas jest, Mariusz tam cały czas jest, ja już się ubrałem najszybciej jak mogłem, włączyłem kamerę, nagrałem wam sam start, no i cóż, od razu wychodzimy, od razu, nawet 7 minut jest z buta, ale podjedziemy autem, żeby było szybciej. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału, a my cóż, już wychodzimy, jedziemy tam na miejsce, no i cóż, będę musiał wam zdać relację, mam nadzieję, że będą dymy, no bo wiadomo, wy lubicie dymy, ja również lubię dymy, także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Przepraszam za moją fryzurę, ale no po prostu dopiero się obudziłem, także lecimy. No i gdzie oni są?
Przed chwilą się poszarpali pod hotelem jeszcze, nie dość, że na media treningu też się...
Ale rozumiesz coś takiego, czy nie?
Się tutaj olej w ogóle jakieś ma ślady na
Gdzie ty byłeś? Czemu tego nie widziałeś?
I tu olej ma tutaj takie czerwone.
Oglądałeś media trening?
Nie oglądałem. Co się stało na media treningu?
No czemu?
Tam to już w ogóle, ale Mariusz ci pokazał klasę, taką mu gilotynkę założył.
Tam już widziałem koniec walki, widziałem już tam koniec walki, naprawdę, ja nie wiem, co tutaj się dzieje.
No, gdyby to było w walce, to by było już po walce.
Ale dlaczego tego nie widziałeś? No nie oglądałeś?
No nie oglądałem, no.
Dobra, ale chodź, Ale ciekawe, co u hejtera.
No dobra, ale co się tu pod hotelem stało?
I nagle się zaczęli przepychać i z miejsca do szarpać, nie?
Zaraz ci pokażę powtórkę.
Gdybyśmy ich nie rozdzielili, to była masakra.
Zaraz mu pokażemy.
Normalnie, ja w ogóle nie wiem.
Ale tu pod hotelem?
No tak, no tutaj pod hotelem.
Mi się wydaje,
A gdzie oni są?
Nie wiem, teraz Mariusz gdzieś sobie, nie wiem, poszedł.
że oni nie powinni...
Nie mam pojęcia, gdzie on teraz jest, do pokoju czy nie wiem gdzie.
Nie ma ich na pewno razem. Idziemy do hejtera, tylko ja ci pokażę, co się działo.
Ale spina jest mocna, nie?
Mi się wydaje, że oni nie powinni w ogóle być w jednym hotelu, bo ja nie wiem, czy do jutra dotrwają w całości, w jednym kawałku.
Musisz to zobaczyć.
Piana z
Wyłącz tą kamerę już, no.
No. Są fejmy. Więcej wyświetleń będzie, więcej wyświetleń.
Więcej, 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 ale to dobrze, bardzo dobrze, trzeba zmieniać.
Jeżeli chcecie zobaczyć jutrzejszą galę, to...
Kupujcie pay-per-view z tego linku, który macie w opisie. Wszystko idzie na schronisko.
Ty, co się stało na media treningu?
No dymy, nie?
Podobnie się pod hotelem pobili, to prawda?
Zapraszamy do
Co się stało?
Olejnik z Mariuszem pod hotelem się podobnież pobili.
Tu coś się wydarzyło.
Ale pod hotelem?
Pod hotelem?
No.
Na ten temat? Wiesz coś na ten temat, czy nie?
Nie, nie.
Jak to nie? Nikt tego nie widział?
Nie wiem. Nie. Fajne dredy.
Dziękuję bardzo.
Wiolka, no widzę
Pojawiłam się.
Przyfrunęła tutaj przed
właśnie.
Przyfrunęła magia.
chwilą. Pojawiła się. Podobno.
Czyli w ogóle jakaś zadyma była, mów mi.
No widziałem.
No wiem.
Ale...
Mariusza, bo co chwilę
Ale to ja muszę
Co się stało?
się spina do Olejnika, cały czas są jakieś stare szarpaniny.
Właśnie mi to powiedział.
A ja słyszałam, że to Olejnik się spina do Mariusza i co teraz? I że podobno ty masz jakiś do niego problem.
Jakie szarpaniny?
Ja?
Są ochroniarze, mogą rozdzielić, tak czemu nie rozdzielić?
No rozdzielają.
No dobra, ale co się stało? No powiedz mi.
No po prostu, żebyście powiedzieli hejterowi, bo on cały czas coś tam kurwa do niego tam.
Dobra, jutro będzie walka i się skończy pajacowanie.
No mogę ci uciąć dreada?
Nie, już jedna osoba to robiła, już jedna osoba.
Proszę. Proszę, to jest fajne, fest. Ja stary Kubańczyk ci uciął dreada, stary to będę.
Nie, to nie jest fajne, to nie jest fajne. Tak, a pamiętasz, to ja też tutaj mam.
A mogę? Mogę, proszę.
Nie, ty nie możesz.
Proszę.
Kubańczyk mógł, ale ty nie.
Wiesz co, potrzeba jeszcze trochę tego.
Dwie stówy.
Nie.
Ta.
Zaproponuj mi 1000.
Ej, bo my za głośno mówimy, za głośno.
Tysiaczek.
1000 zł za dreda.
Nie.
1000 zł, dredziarz.
Nie ma takiej opcji. To są moje święte włosy.
Masz tysiące.
Ale patrz, na filmie będziemy mieć. Uuu.
Kubańczyk mu obciął za 200, stary.
Ale on był napruty.
Nie, za 200 to była impreza.
No ale teraz one
On był
Dobra, nie będę cię
są bez sensu.
pijany.
męczyć, nie będę cię męczyć. Jesteś dobrym raperem, stary.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Potrzebujesz. Ale zrobiłeś zajebistą nutę o covidzie.
Dzięki.
Spruł się i poszedł.
To się i poszedł.
Jest Mariusz? Ty, co tam się stało pod hotelem?
Wygrałem, ale ty co wygrałeś? Jeszcze nic nie wygrałeś.
No walka była.
Już się skończyło?
Była walka już. Nie, była już.
Ale już się tak szarpa.
Jebać oleja!
Olejnik!
Uuu!
Olejnik, wiesz, że dostaniesz? O, jaki się czerwony zrobił!
Generalnie tak.
Przywalisz mu? Jaki masz plan? Prawy, lewy, sierpowy?
Dobra, ale co się pod hotelem stało? Mów. Słyszysz?
Już nie może.
Podszedł, zdenerwował mnie, tylko wziąłem za fraki, tak o beton, potem za łeb, tak u krawężnik, 4 razy
A łzawił? Błagał?
Ty...
i go tak później jeszcze z tej ziemi podniosłem, taki o kolano, do całego tak, wziąłem na ręce i go tak całego.
No ale jakoś normalnie chodzi, no.
No tak, ale był czerwony, nie widziałeś?
No nie, no bo był zestresowany.
Ale nie możesz już tak robić, bo aż Boxdel się spluł.
Strasznie czerwony.
Nie możesz tak robić.
Zestresowany.
Ale Boxdel miał pretensje, dlatego nie
Boxdel to widział.
Właśnie
Ty
możesz tak robić.
musisz uważać.
gadałeś, rozmawiałeś z nim, bo zwracał nam uwagę na twoje zachowanie.
Boxdel też się mnie boi i on też się mnie boi właśnie i on też nic nie powie.
Nie umiesz się zachować.
Ale tak właśnie, bo on...
No jak? Jak Boxdel normalnie podszedł do nas.
Ale do nas powiedział,
Ale tak, ale...
Co powiedział?
Powiedział, że robicie szarpaniny cały czas i nie może tak być, tak.
Zamieszki, krzyki.
A będzie szarpanina.
A co to za krzyki były?
Będzie szarpanina, dopóki nie wyląduje na centralnym.
Będzie dobrze!
No, będzie dobrze, będzie dobrze dla mnie, a dla niego nie będzie dobrze.
Ale gilotynkę to była ofensywa, ofensywa.
Ale czemu gilotynę mu założyłeś?
A właśnie oglądaliście ten?
No właśnie, to obejrzałem to, no czemu mi gilotynę założyłeś?
Ja mu pokazywałem.
Gilotynę naczytałem się w goglach, że gilotyna łeb ucina.
Jak się robi?
Chciałem łeb uciąć, a to nie taka gilotyna ma być.
A może coś źle zrobiłeś?
Nie złą gilotynę właśnie, bo...
Ej, to jest wzruszające.
Może dwóch debili, patrz, dwóch debili.
To jest wzruszające. A jak rozmawiałem, jak zahipnotyzowani bym powiedział nawet trochę.
Dwóch debili. Jeszcze się przeliczcie.
Weź już.
To jest drinka?
Tak, alkohol tam był, wiesz?
Daj mu jeszcze więcej. Napij się, że jedno piwko nic nie szkodzi.
Okej, ja nie potrzebuję alkoholu.
No tylko jedno piwko, no. Jedno piwko.
Weź, wybierz stąd.
Dobra, koń, weź idź. Weźcie ich od siebie, weźcie ich od siebie. Dobra, nie wiem, dobra, wystarczy już. Bo to się robi zbyt agresywne, nie? Weź ich uspokój, sobie już idą frajery.
A ty czemu tak sobie jak z kamerą nic nie pomożesz?
A co ja mam robić?
Nie, on musi nagrywać, musisz nagrywać.
Dobra, frajerzyny dwie się sadzą.
O co chodzi? O co poszło?
Nie wiem, jakieś spruty szukają.
Przecież to mój konflikt, a nie
Jutro będzie walka.
Frajerze.
twój.
No i dobra, no i trudno, ale przecież
No, dobra, nic się nie stało, już idą.
Dobra, ale niczego się cieszysz.
nie będę pozwalał się tak.
Z waszej głupoty.
Ale czy ja też w ogóle reagowałem?
Dobra, weź, weź. Tą kamerę w dupę to wsadź.
Dobra, no może można tutaj jednak zareagować chyba, co?
No, możemy iść i po prostu pójdziemy do pokoju.
Możemy iść do pokoju? Możemy iść do pokoju?
Pójdziemy.
Co, chcesz się też wpruć?
Nie, nie możecie. Tato, nie możemy iść do pokoju.
Ojoj.
Nara.
Żałosne tak jest bardzo.
Ej, może mieć jakiś problem.
Zawijaj, zawijaj.
Ale od niego śmierdzi strasznie.
Dywanik zawijaj.
Śmierdzi od niego na całym piętrze, on się chyba nie mył.
Od ciebie alkoholem.
Alkoholem?
Nic, bo deszcz pada na dwór.
Weź ich zabierz po prostu, musisz ich zabrać do windy.
Dywanek.
Zabierz ich do windy.
I poszedł do windy, zjedzie na same dno, na swój poziom, aż pod
Żałosne.
No dobra, ale
ziemię.
I go tam dobije do końca, do końca.
o co się po ciebie tak właściwie? Na spokojnie teraz.
No, że go tam skatowałem, nie? Przy ludziach pod hotelem.
I teraz chciał pokazać tutaj na kamerach, zobaczył, że kamera to od razu się ci pokazać. No.
Ale tu jest meneliada, nie?
Straszna meneliada, śmierdząca, brudna.
Patrz ludzie, co oni tutaj zrobili.
2 dni! 2 dni! To były tylko 2 dni i już taki syf.
Ale ty tutaj też byłeś, przepraszam bardzo.
Bo tutaj dużo osób przebywa, po prostu dużo osób tu przebywa i tyle, i to nie jest nasze.
Aha, zapraszacie gości, tak?
No przecież wy tutaj byliście niedawno, jak był media trening,
Słucham?
I zrobiliśmy ten bałagan.
więc... No myślę, że tak, bo tutaj wcześniej było czyściutko.
To było
Tak.
To ja
czyściutko.
Nie, no to po prostu jest normalne jedzenie z
zrobiłem, no to ja miałem mówić.
Ale jesteście brudasy, nie?
cateringu.
Ale jak brudasy, jak ty
Robale.
Robale, dobra, robale.
tutaj też byłeś.
Co?
Tak, tutaj
Śmierdzące takie.
Też tutaj byłeś.
siedzieliście. Robale tylko właśnie przyszły i
Uju.
Ale jak ja wyszedłem, to było czysto.
sikały.
Tak.
Nie było czysto, bo jeszcze twoje skiety obsikane z poduszka wyciągałem.
A we mnie nie psikaj, we mnie nie psikaj. Ja jestem czysty, ja jestem czysty.
Będzie ładnie pachnieć teraz.
Dobra, ale ogólnie powiem ci, że niezła zadyma z tym olejnikiem jest. On chyba nie odpuści dzisiaj, wiesz?
Wkurzył cię? Ale nie wiem. Walisz go?
W ogóle
Wal go.
Ty, żeby nie było tak, że...
we dwóch frajerów się tutaj podbiegło i się spinają jakieś brudne, żałosne, bez kitu, żałosne.
Żałosne takie zachowanie, niepotrzebne, niepotrzebne, ale no prowokują wszyscy.
Mariusz, ty wiesz, że jutro ma być walka, co nie? A jak któryś, któregoś...
Ten jakiegoś ma trenera, jakiegoś Versacza, cholera wie kto to jest, jeszcze się do Adama będzie.
Versace. A to jest kolega Kubańczyka.
Będzie pruł. Versace jakiś, kurde.
Versace, Versace, Versace!
Versacza to ja mam na czapce, a nie.
Ale czemu wy się tam przypychaliście? O co chodziło?
No jak czemu? No przecież oczywiście, że wkroczę, jak gościu do Mariusza podbiega i go odpycha. To chyba logiczne, tak? Że też wejdę. Nie będzie jakiś fajnie się sadził, bez przesady.
No, stanie za bratem. Stanie za bratem.
Zrobiłeś to dla mnie?
Tak, dla ciebie to zrobiłem.
Dziękuję.
Teraz pytanko za 1000 punktów. Kto?
To właśnie jak nas nie było, pod naszą nieobecność. Na pewno nie było tutaj desperatów, nie ma opcji.
A może ja piłem, może nie piłem.
O.
No wiesz, może ja.
Dredziarz.
Co?
Otworzyć czy otworzyć?
Ktoś puka?
Co tam? Room service.
Room.
Ale o co chodzi? No mi... Przestańcie, no! Ale zostaw!
Ej, zostaw!
Ej, o co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? Dobrze, uspokój się, wyjdź, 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 wyjdź.
Co ty robisz w ogóle?
Ale co?
Wyjdź.
Ma przejebane, ma przejebane.
Dobra, pogadaj se, pogadaj.
Dobra, Adam, przestań!
Ale idź, idź z nim pogadać.
O co chodzi? Ja nie wiem, telefon mi gdzieś
Adam?
Możesz sobie gadać, gadać, gadać.
wypadł, nie mam telefonu. Idź, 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 idź tam, cofnij się.
Gadać możesz.
O co chodzi?
Dobra, już, spokojnie, spokojnie.
Wystarczy, wystarczy, wystarczy.
Nie idźcie do siebie, my pójdziemy do siebie.
Nie, ale powiedz, o co chodzi.
Dobrze wie, o co chodzi.
Dobra, czekam.
Dobrze wie. Ty dobrze wiesz, o co chodzi.
Dobra, typie. Ja wiem, że sytuacja jest jakaś ostra, napięta, ja nie wiem, o co chodzi. Wparowałeś nam do pokoju, możesz wytłumaczyć, o co biega?
Słuchaj, ja mam wysrane na Olejnika, naprawdę. Mam wysrane na to, czy on wygra, czy on przegra. Ale tamten gościu wpłynął mi na ego.
A ty jesteś trenerem Olejnika, tak? Kim ty jesteś?
Jestem trenerem Olejnika, ale tamten gościu naprawdę wpłynął mi na ego i bardzo brzydkie rzeczy na mnie mówił.
Ale co powiedział?
Nie mogę tego powiedzieć. To jest sprawa prywatna. Nie mogę tego powiedzieć, ale naprawdę przegiął sobie. Przegiął sobie i nie odpuszczę mu tak łatwo.
No dobra, ale to chyba nie powód, żeby wparowywać do pokoju nam i robić zadymę w pokoju, no mogłeś jakoś...
A gdzie miałem go? Gdzie miałem go dostać? Gdzie miałem go dostać?
Dobra, weź tego chama, bo się
Wtedy uciekł.
No dobra, spokojnie, on...
zachować nie umie. Czemu on wbiega?
Dobra, spokojnie, dredziarz, spokojnie.
Co on robi? Czemu tak jest?
No a co miałem zrobić? Wtedy uciekł, rozdzielono nas.
Do pokoju wbiega.
Naprawdę. Dajcie mi go dopaść.
Dajcie mi go dopaść.
No.
Poważnie, bo ja mam do niego sprawę prywatną.
Ale od tego jest ring, od tego jest klatka i od tego są odpowiedni ludzie.
No to zapraszam go do ringu. Bez problemu. Bez problemu, mogę z nim walczyć.
A ile ty ważysz?
Wiecie, mogę zbić nawet dla niego do 70 kilo.
A ile ważysz?
Teraz jest 80. 10 kilo tylko. Nienawidzę tego gościa i naprawdę...
No ale on ci nic chyba nie zrobił, przesadzasz, moim zdaniem przesadzasz.
Nie mogę, ale ja nie mogę powiedzieć, co on mi zrobił. Ja dobrze wiem, co on mi zrobił. I naprawdę nie powiem tego. Ja nie jestem za Olejnikiem, ja nie jestem za Olejnikiem, ja też również nie jestem za hejterem. Ale
<laughs> To własny trener nie jest za olejnikiem, o co chodzi?
Widzę, że stajesz się za igraszki.
ja tutaj przyjechałem, bo mam wyjaśnić jednego gościa.
W jednym celu.
I naprawdę, jeżeli chce walki, proszę bardzo, mogę z nim stanąć.
On tutaj przyszedł dla niego chyba, nie dla, ani dla Olejnika, ani dla hejtera.
Ale to wy się znacie wcześniej już?
Mamy ze sobą sprawy konfliktowe ze starych czasów.
Ale to jest konflikt.
Jest konflikt i naprawdę niech go tylko trafi w swoje ręce.
To ty go... No dobra, dobra. To w każdym razie nie wchodź tam do pokoju. Jak chcesz sobie to załatwiać, to sobie wyjaśnij sobie z nim, okej?
Dobra, ale już nie, jak chcesz sobie to wyjaśniać, to tylko z nim i my nie będziemy tego.
A nie, że wparowujesz nam do pokoju i robisz zadymę.
Dobra,
Uspokój się, herbatkę, meliskę zapisz.
ale przekażcie mu naprawdę, że ma przegraną mnie.
To co jemy?
Może jakieś pizze, co? Wezmę ze cztery.
To zaraz, zaraz zamówimy, ale w ogóle ten typ, kurde, o co on się pruł? Bo ja tak nie za bardzo nadal rozumiem.
Ja nie wiem, on sobie coś chyba...
Ale on cię zna skądś.
Kiedyś się poznaliśmy, coś tam było, no przez chwilę może i razem trenowaliśmy, później wyszła jakaś sprzeczka na treningu, ale to nieważne, to już było dawno i nieprawda, a ja teraz nie będę się zniżał do jego poziomu i tyle, no jeżeli gość znowu taki coś zacznie, no to inaczej zareaguje na pewno.
Dobra, to jaką pizzę chcecie? Ja chcecie kasanowę.
Ja wybiorę dobre jakieś ze cztery, dobra?
Ja chcę Hawaii.
Zaufajcie mi.
Nie.
Ale naprawdę będą dobre.
Ale ja ci nie ufam.
Ale ja wiem, jakie wy lubicie.
Dobra, ja ci ufam, Mariuszku, możesz wziąć pizzę.
Nie.
Tak?
Bo ja chcę Hawaii, ty tak mi powiesz.
Dobrze, no to jedną Hawaję i trzy wybiorę sam.
Ale tu kelnerka podchodzi, to nie musisz iść.
To weź mi ten, weź mi na pół z tobą, ja będę z tobą na pół wezmę.
Nie, ja pójdę zamówię, żeby będzie szybciej.
Nie no, śmiesznie wyszło to HMA i śmiesznie wyglądał ten koleś, co się na ciebie rzucił.
Ty, co ty robisz?
Co? Ja ty pizzy miałeś zamówić.
Ale co?
Napić się chyba.
Gratisie dali, gratisie.
Tak, w gratisie na pewno, nie ma opcji, nie ma opcji.
Takie coś? Nie wierzę w to.
Ale co ty robisz? Przecież ty masz walkę jutro. Ja pierdzielę, jakie menele.
Nie ma opcji nawet, nie pijesz, nie pijesz, no jak, no ale walkę ma jutro.
Dobra, weź się. Też się napij, leję ci.
Ja mogę.
No ja mogę się napić, ale...
Ja zawsze
Ale co ty robisz? Ty masz walkę jutro. Walkę masz jutro.
Stresu trochę człowiek chce zabić, przestań.
Ej, ale powiem ci, kamerzysta, że powinieneś też się napić, ponieważ...
Lej sobie, nalej sobie, pij. Dredziarz też pij.
Ale to czemu kłamiesz, że ci to dali? Jesteś kłamcą za fajdanym.
Dali gratisie mi dali.
Dobra, nie oskarżaj go już.
A gdzie masz pieniądze resztę?
Pizzę kupiłem dużo.
Zobaczymy. Mariusz.
Dobra, jest już. Co jest już? Jak ty pół pizzy przyniosłeś?
Co to ma być?
Dobra, najecie się.
Co najemy się? Jak to są cztery kawałki, a nas jest piątka.
To są cztery kawałki, ale nas jest szóstka.
Szóstka w stołem.
No najecie się, dobra.
Tu się najesz browarem, ale my chcemy...
A co ty pieprzysz, człowieku? Gdzie jest to, gdzie jest?
Jaja znowu zrobisz? Gdzie jest jedzenie?
Dałem ci 250 zł.
Miałeś cztery pizze kupić.
I co ty zrobiłeś?
No dobra, dali gratisie piwo, dlatego drożej wyszło.
I dlatego kosztowało 250 zł.
My myśleliśmy, że 4 pizze się piwo.
250 zł ci dałem.
Ale możemy sobie to wziąć do domu.
Co?
Przecież jak to jest ich?
Ale to możemy do domu wziąć sobie.
To jak dredziarzowi dać pieniądze i oni...
Dobra, i co, i przepijesz wszystko? Ty jesteś normalny?
Najedźcie się, najedźcie się. Boże, mam tyle stresu.
No to kosztowało 250.
Każdy po kawałeczku, każdy sobie zje i się naje.
Ale ty rozumiesz to? I to kosztowało 250 zł.
Kamerzysta, nie wierzę w to.
Ja też nie.
No i co, ty masz pojutrze walkę.
Jak on się ledwo co na nogach trzyma, ja nie wiem, jak on zawalczy, naprawdę.
Dawaj w ogóle nawet... Dlaczego ty w ogóle trzymasz kluczyki? Puść je.
Mi jest przykro z tego powodu.
Puść je.
Ale nie wstyd ci.
Wstyd mi jest, że to jest mój zawodnik, naprawdę.
Siema ludzie. Siema.
On chce prowadzić.
Nie, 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 nie ma opcji takiej.
Co ty robisz?
Masz walkę i tak się
Gdzieś się człapie.
Dobra, ej,
zachowujesz?
Idź przede mną.
Ludzie! Pay-per-view kupujcie! 7 lat judo! Nie zawiodę was! Nie zawiodę was!
Ej, ale on już gada nawet do siebie.
O.
On już gada do siebie, to już nie jest normalne.
Jak on?
A ty na to pozwoliłeś. A ty na to pozwoliłeś, to jest chore, wiesz, to ty już
Dobrze, wszyscy już wiedzą, 7 lat trenowałem.
Pay-per-view kto nie kupi?
jedziesz do domu.
Your Instagram hater, hater69. Hater podłoga 96.
Ale ty wiesz, że robisz nam wstyd, nie?
PPV.
Dobra.
Do auta.
Na walce będzie alkohol z młotem czuć jeszcze.
Ale niech wiedzą,
Że mają kupować też.
Co mają kupować?
PPW.
Pay-per-view też, no.
PPV żobołą. PPV żobołą.
Gdzie są klucze?
No chyba jesteś niepoważny.
Siadaj za kółko, co się patrzysz?
Wiesz, wrócimy.
Ja wracam.
Dobrze, ja prowadzę, dawaj, dawaj kluczyk. Dobrze, to daj kluczyk. Siadaj.
Wszystko prowadźcie, bo się nie nadaje do niczego.
Do tyłu wsiadaj.
Ty, ej, on ma jutro walkę?
Nie, pojutrze.
Masz walkę, a w ogóle tak się zachowujesz, w ogóle wstyd.
Popchnij mnie jeszcze.
Nie wiem, co powiedzieć.
No, mi też jest wstyd bardzo.
Ej, tak samo jak się wczłapuje do auta, tak samo się wczłapie na ring.
Nie wiem ogólnie, jak mam skomentować tą sytuację, no cóż, no wyszło jak wyszło. O, idzie. Boże, Boże, wstyd. Dobra, kupujcie pay-per-view w linku w opisie. Nie wiem, na kogo postawić, szczerze mówiąc. Wcześniej stawiałem na...
Na kolegę nie postawisz?
Wcześniej stawiałem na Mariusza, ale po tym, jak się zachowuje... Nie wiem, czy na niego postawić, naprawdę. Postawiajcie tak, jak uważacie, żeby postawić, ale moim zdaniem, no zobacz, zobacz go, zobacz go.
Kamerzysta, no postaw na kolegę.
Postawiłbyś? Postawiłbyś na niego pieniądze?
No nie, ale bądź za nim. Bądź za nim z dobrego.
To nie stawiajcie na nikogo.